No to gratka dla kibiców, bo mamy wicemistrza Europy tutaj z nami. <laughs> E, Maciek Klekowski, oczywiście myślę znany wszystkim kibicom.
Tak jest. Cześć wszystkim.
Wygrałeś teraz partię.
Tak, teraz wygrałem partię. W końcu, można by powiedzieć.
E, także <laughs> jak tam się grało?
E, no, dzisiaj jest lepszy dzień niż wczoraj. Wczoraj była tragedia, dzisiaj powiedzmy ustawiam pozycje, które nie są przegrane po debiucie, także jest progres. Jutro może będę stał lepiej.
Także krok po kroku rozwija się sytuacja.
Tak, dokładnie. Tak, tak, tak.
E, jak ci się w ogóle tutaj podoba?
No ogólnie jest super. No, dwa tygodnie przygotowania, wszystko można powiedzieć dopięte na ostatni guzik. No wczoraj tylko lekkie opóźnienie, ale tak to wszystko naprawdę fantastycznie.
No to fajnie. Jak w ogóle gra e, w takim gronie, z takimi zawodnikami?
E, no super zobaczyć ich na żywo. Miałem przyjemność zagrać w pierwszej rundzie z Caruaną, także no oczywiście mega fajnie.
To on miał przyjemność zagrać z Klekowskim. <laughs>
O, też tak można to ująć. W sumie nawet bardziej, bo on wygrał, także. E, no, no ale bardzo fajna partia, też fajne doświadczenie. Widziałem, ile trzeba tak jakby stworzyć problemów przeciwnikowi, żeby w ogóle stanąć lepiej z takim zawodnikiem.
Mhm.
E, no i to było dosyć ciężkie, no i oczywiście gdzieś tam się błąd pojawił, to od razu zostało wykorzystane, no i jakakolwiek szansa już później nie została mi dana, także tutaj naprawdę no fajne doświadczenia.
Okej, no to na Mistrzostwach Europy był srebrny medal. Czy masz chrapkę na więcej? Teraz po złoto. <laughs> To już jest jedyna opcja, która ci została, tak?
No tak, tak, no fajnie by było, no wiadomo, że już w klasyk, yy, Boże, w klasyku, w Rapidzie może być ciężko, no ale w Blitzu, no nie wiem, no powiedzmy, żeby być zadowolonym z siebie na koniec turnieju, to będzie naprawdę fajnie, a, a cóż, no w Rapidzie raczej może być ciężko, ale zobaczymy jeszcze, bo też się czuję, że się rozpędzam, także kto wie, kto wie.
Dobra, no to trzymamy kciuki. Dzięki za wywiad.
Dzięki wielkie.